Fortnite to gra stworzona przez amerykańskie studio Epic Games, której początki sięgają dwa tysiące jedenastego roku. Pierwsze zapowiedzi gry pojawiły się podczas Spike Video Game Awards w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to Epic Games ogłosiło nowy projekt mający łączyć elementy Minecrafta i Left cztery Dead, czyli budowanie konstrukcji z walką z hordami zombie. Prace nad grą ruszyły wtedy, a premiera była planowana na dwa tysiące trzynasty rok. Jednak gra napotykała na liczne opóźnienia i testy beta trwały aż do dwa tysiące piętnastego roku. Fortnite pierwotnie było płatną grą z trybem Ratowanie Świata, Save the World, skupiającym się na walce i budowaniu w trybie kooperacji. Prawdziwy przełom nastąpił jednak we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy Epic Games wprowadziło tryb Battle Royale, inspirowany sukcesem gry PlayerUnknown's Battlegrounds. Ten darmowy tryb szybko zyskał ogromną popularność, wypierając pierwotny tryb i przekształcając Fortnite w globalny fenomen kulturowy. Gra została zbudowana na autorskim silniku Unreal Engine, również stworzonym przez Epic Games, a głównym twórcą Fortnite jest Tim Sweeney, założyciel i szef firmy Epic Games, mającej siedzibę w Karolinie Północnej, U S A. Od momentu premiery trybu Battle Royale w dwa tysiące siedemnastym roku Fortnite było stale rozwijane, wprowadzając nowe sezony, zawartość i aktualizacje, co przyczyniło się do zdobycia ponad trzystu pięćdziesięciu milionów zarejestrowanych graczy na całym świecie. Podsumowując, Fortnite powstało jako projekt Epic Games, rozpoczęty w dwa tysiące jedenastym roku, a jego rewolucyjny tryb Battle Royale został wydany i rozpropagowany we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku, co uczyniło grę jednym z największych sukcesów w historii gier wideo.